Dzień dobry, witam wszystkich po weekendzie. Godzina dwunasta wybiła. Zaczynamy nasz live analityczny. Szybciutko proszę o potwierdzenie na czacie, na Facebooku, na YouTubie, czy dobrze widać, czy dobrze mnie słychać, czy mikrofon jest ok i czy wszystko dobrze nam działa. Dajcie mi proszę znać na samym początku. Ja pomalutku już przełączam się na wykresy. Zaczniemy sobie może dzisiaj od czego? Od walut. Dawno nie było, znaczy był euro-dolar, ale zawsze był na końcu. Dzisiaj niech będzie na początku. E, tutaj się pojawił motyw, który rozgrywam, e, który rozgrywałem i który rozgrywam. Tutaj już Wam pokażę, e, co takiego było no, do przewidzenia i co udało nam się też to wszystko jakby opisać wcześniej. Proszę zobaczyć. Tutaj ta reakcja na siedem osiem sześć, czyli poprzedni, poprzednie chwilowe odbicie od poziomu, o którym mówiłem, że ono może być jedynie chwilowe, prawda, czy ta reakcja na siedem osiem sześć. Mamy zrzucenie na osiem osiem sześć i według mnie tutaj ta formacja świecowa, która się zakończyła na czterogodzinówce z dolnym cieniem, ten mały, mały korpus, no ale typowa formacja młota, ona będzie tutaj takim według mnie mocnym sygnałem do tego, że te wzrosty na eurodolarze powinny się pojawić. Tutaj oczywiście układ harmoniczny jest w tym momencie rozgrywany, układ głęboki, czyli już Wam pokazuję jaki, z punktem B na sześćdziesiąt jeden, więc formacja F T P naszego autorstwa Fibonacci Team Pattern rozegrana na dwa e, sposoby. Tutaj Irmina napisała, że głośniej jakby było, byłoby bardzo dobrze. No dajcie znać, bo ja mam tutaj na full praktycznie nastawiony. Zaraz zobaczę, czy e, dobrze mikrofon mi tutaj wychwycił, czy też nie.
A, chyba zły mikrofon podpowiedziany był. Okej. Dajcie mi proszę znać, e, czy teraz jest lepiej, bo podpowiedział mi, nie wiedzieć czemu, ten mikrofon, mikrofon z laptopa, a oczywiście ma mikrofon zewnętrzny, profesjonalny, także powinno być teraz lepiej. Dajcie znać, czy ta poprawa nastąpiła, czy nie. Jest lepiej, tak? Jest ok. No to świetnie. E, tak, no kwestia właśnie zmiany czasem mm, mikrofonu, sprzętu, nie wiedzieć czemu niekiedy Windows podpowiada takie e, parametry defaultowe, no ale wiecie, dobrze, dobrze jest. No to super. E, także tutaj na eurodolarze ja mam długie pozycje. Bronię tego osiem osiem sześć. Tutaj e, będę chciał to zatargetować, już Wam mówię, no standardowo myślę, że nie, nie jest to dużym zaskoczeniem, czyli Z Z B na wysokości punktu B tego miejsca. E, ten poziom jest dla mnie dosyć ważnym oporem i to nie mówię tylko na dzień dzisiejszy, oczywiście na resztę przyszłego tygodnia. E, biorę pod uwagę także motyw z głową, z ramionami, już Wam pokazuję, co to znaczy. To znaczy, że tutaj ten popyt, który się w tym momencie pojawia, no myślę, że tam rynek powinien go, znaczy powinniśmy go pociągnąć, tak, kolokwialnie mówiąc. E, czyli tutaj jakiś tam ruch wcale nieduży, ale powinien nastąpić. Natomiast potem ta charakterystyczna cofka, prawda? Charakterystyczna cofka, jeżeli chodzi o jakieś wypełnienie formacji głowy z ramionami, ewentualny test ponowny osiem osiem sześć, czyli tutaj jakby ten motyw oparty na strategii spóźnionego wejścia na eurodolarze, myślę, że w kolejnych dniach, czy też w kolejnych godzinach będzie miał miejsce. Także kto się teraz nie załapał, ja myślę, że rynek jeszcze te okolice osiem osiem sześć przetestuje, zanim docelowo wypełnimy jeden siedemnaście trzynaście. No takie jest moje, taka jest moja projekcja i taki jest mój pomysł na rozegranie eurodolara. Co się dzieje na euro G B P? No na eurofuncie tutaj czekam w sumie drugi tydzień, nic się nie może zadziać, tutaj tej dynamiki niestety nie ma, popyt się uaktywnił, według mnie troszkę za wcześnie na eurofuncie, dlatego że z takiego miejsca, zobaczcie, mało technicznego, żadnego mierzenia nie było, punktu deformacji nie było, poziom okrągły też to nie był, no bo zero dziewięćdziesiąt widzimy, że zostało wyraźnie przebite dołem, potem przetestowane ponownie, no i tutaj kilkanaście godzin chodziliśmy gdzieś tam w tych rejonach, no i teraz się pojawia popyt po wolumenie e, skumulowanym. Ja uważam, że to jest według mnie e, no, chwilowe. Tutaj ten atak na sto dwadzieścia siedem i na siedem osiem sześć, wypełnienie formacji e, przed nami. Takie jest moje zdanie. Ja na te poziomy czekam, uważam, że tutaj jeszcze to zrzucenie w rejony osiemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden nastąpi. Aczkolwiek pamiętajmy, jest po drodze okrągły poziom, e, po, okrągły poziom zero dziewięćdziesiąt zero zero, prawda? Czyli okrągły psychologiczny, o który rynek będzie walczył. No i niestety dla nas rynek może go testować wielokrotnie. No wiele, wiele razy tak to już miało miejsce i to się tyczy nie tylko eurofunta, ale oczywiście wszystkich instrumentów, czy DAX-a, czy złota, czy polskiej złotówki. Jeżeli są okrągłe poziomy, tak jak tutaj zero dziewięćdziesiąt zero zero, no to rynek bardzo często testuje z jednej i z drugiej strony, wybijając nawzajem te poziomy. Dlaczego wujek? Nie wujek, tylko Tylko edek. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Tutaj na, użyłem takiego słowa dzisiaj? Nie, niemożliwe, że ejek. Ejek to jest oczywiście euro-jen. Edek to jest e, euro-dolar, kabel to jest funt do dolara. No to są takie potoczne nazwy, wiecie, na te wa- waluty. To w ramach ciekawostki można sobie poczytać. Lecimy dalej. Co się dzieje dalej na kawie? Na kawie myślę, że będziemy spadali w dół. E, myślę, że będziemy, a ujek, no tak, ujek od dolara do jena, <laughs> prawda? Ale żaden wujek to oczywiście nie jest. E, mamy sto sześćdziesiąt jeden, tu są te poziomy, które chcę zaatakować, dziewięćdziesiąt dziewięć, jedenaście, piękny klaster Fibo. No i proszę zobaczyć, aż tutaj rynek się prosi o wybicie dołem, także tutaj e, jeżeli liczymy na jakieś podwójne, potrójne dno, no to nie chciałbym, żeby tutaj się ktoś po prostu przeliczył, tak? Bo w tym momencie jest to mega niebezpieczne, a w mojej ocenie tutaj przygotowujemy się do wybicia dołem i do zaatakowania tych dwóch konkretnych mierzeń. Mamy sto sześćdziesiąt jeden, mamy osiem osiem sześć, no i okrągły psychologiczny poziom, o którym mówiłem przed chwilą, też sto, sto zero zero, tak? Delikatnie myślę, że będzie wybity dołem. Jeżeli chodzi o euro-jena, czyli potocznego E I K, tutaj wypełniamy, zgodnie z założeniami wypełniamy formację harmoniczną, o której mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Setup się bardzo ładnie wypełnia, wolumen skumulowany pokazuje nam, że ta presja podaży jest cały czas, także tutaj no, bardzo się cieszę, że to okolice sto dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści pięć, bo w to celujemy, czyli na pewno mierzenie F S sto, na pewno punkt D. E, uważam, że będzie wypełnione w tym tygodniu, także gotowy setup myślę, że do obserwacji. No, na razie oczywiście za wcześnie, żeby mówić, że go będę rozgrywał, ale e, sprawdźmy, jakie są potwierdzenia, może zewnętrzne mierzenie fali B C by się przydało. No i widzę, że coś na rzeczy jest. Proszę zobaczyć, sto sześćdziesiąt jeden idealnie, idealnie pokrywa się z mierzeniem F S sto. Także ten poziom proszę obserwować, sto dwadzieścia trzydzieści osiem na eurojenie. Funt do, do złote, do złotego, do dolara. Nie wiem, czemu mi się wykres... Nie wiem, słuchajcie, co się stało, dlaczego się nagle czarne tło zrobiło. Zaraz, szablony, white and black, może, o właśnie, może nacisnąłem przez przypadek. Na funcie do dolara, tutaj mamy taki motyw, który niestety, ale wybił nam układ harmoniczny, mimo że ta formacja dwukrotnie zadziałała. Proszę zobaczyć, tutaj też taka ciekawostka, bo przetestowany był punkt D siedem osiem sześć, osiem osiem sześć i ta reakcja była i w jednym, i w drugim przypadku. W tym momencie dolny cień, proszę zobaczyć, wybił ten dołek, czyli minimum z punktu X, początek mierzenia naszej formacji, no delikatnie naruszył. Także to jest, słuchajcie, negacja, jeżeli chodzi o tego typu formację harmoniczną. Tutaj na wzrosty na G B P U S D się w tym momencie po prostu nie nastawiam. Formacja była, ona zadziałała, tak jak mówię, dwa razy, natomiast trzeci ewidentnie dołek wybity.
Także jest negacja, w tym momencie się tym nie zajmujemy. Jeżeli chodzi o U S D P L N, tak jak w sumie się nic nie zmieniło od piątku, tak jak mówiłem, że jedną czwartą pozycji na dolarze i na euro sobie zostawiłem. No cztery zero pięć to są te okolice, które widzę na wysokim interwale czasowym, chociaż patrząc na D jeden, na formację, jaka się namysłuje, czy też na czterogodzinówce, zobaczcie, no mamy spadające gwiazdy i na czterogodzinówce, i mamy też na D jeden. Również otoczenie staje się bardziej podażowe. Także tutaj ta korekta spadkowa może się pojawić. Mnie to za bardzo nie rusza, dlatego że te pozycje na całe szczęście mam kupione, ale dużo, dużo niżej. W czwartek też o tym mówiłem na Akademii Tradingu, także ktoś może sobie zobaczyć, jak całą pozycję, czy wszystkie pozycje prowadziłem na dolarze, na euro, do P L N-a. No i tutaj ta korekta oczywiście może być. Dla mnie to nic wielkiego, nic strasznego. Już Wam pokazuję, jak będę chciał rozegrać, tak, tę korektę, no bo dla mnie to jest oczywiście okazja, żeby pozycję dołożyć. Gdzie będę chciał dokładać? No ten poziom tutaj zaznaczamy, on jest bardzo ciekawy, trzy dziewięćdziesiąt. Jest na swój sposób też okrągły psychologiczny, prawda? No bo zobaczcie, ile jest zero, trzy dziewięćdziesiąt zero zero zero, tak? Także mamy jeszcze fajny Z Z B, techniczny poziom, wewnętrzne mierzenie na okolicy pięćdziesiąt też by była, no ale wiecie, pomierzmy. No nie pomyliłem się, pięćdziesiąt również jest, także tutaj te rejony trzy dziewięćdziesiąt myślę, że do wypełnienia, jeżeli chodzi o korektę na dolarze, jest jak najbardziej ok. Na euro P L N tutaj interwał tygodniowy, no to bardzo, bardzo optymistyczny, natomiast dla mnie jak najbardziej realny, te poziomy cztery siedemdziesiąt, cztery osiemdziesiąt. I tak jak mówię, podobnie na dolarze do złotego również ta korekta może się pojawić, chwilowa. E, tutaj możemy mieć nawet taki bardzo szeroki, już Wam pokażę, szeroki one to one. E, też będę chciał to wykorzystać, dobierając długie pozycje, no o ile ta korekta szeroka się wypełni, bo nie sądzę, żeby rynek aż tak głęboko zanurkował, no ale jeżeli, no to okolice cztery pięćdziesiąt na euro złotym, techniczne wsparcie, także też proszę o tym pamiętać. Dokładnie dziesięć groszy niżej, bo chodzimy po cztery sześćdziesiąt, ja w tym momencie cztery pięćdziesiąt tutaj jestem ustawiony i do tego poziomu się przymierzam. G B P P L N, tutaj układ harmoniczny, układ harmoniczny, który był omawiany w zeszłym tygodniu, dwa albo trzy razy wspominałem o nim. No sto sześćdziesiąt jeden i osiem, dlatego on został u mnie na wykresie, dlatego o nim mówiłem tak często, no bo to jest najsilniejszy poziom Fibo, który zazwyczaj działa. No tutaj w tym przypadku również, także nie jest żadnym zaskoczeniem, że cena się od tego poziomu odbiła. pięć trzynaście, pięć czternaście to były te poziomy, gdzie rynek miał zawrócić i ta reakcja miała być widoczna. No widzimy, że jest, także tutaj ten potencjał na spadki na funcie do złotego jeszcze niewielki, ale gdzieś tam jest. S and P. Co się dzieje takiego na S and P? Tutaj układ harmoniczny, bardzo ciekawy, powiem Wam, sytuacja, aczkolwiek ja w te wzrosty mimo wszystko nie wierzę. No to, co się dzieje na S and P, oczywiście pamiętajmy, dzisiaj wybory, znaczy dzisiaj trzeciego, tak, w tym tygodniu, tak, są wybory, no oczywiście nie dzisiaj, tylko jutro, trzeciego listopada. Jutro też mamy ważny webinar o godzinie osiemnastej, za chwilkę Wam wyślę zaproszenie.
W tym momencie na, na S and P ten układzik nietoperza jest rozgrywany. Układ, który kompletnie pominąłem, ale to już mi bardziej intuicja podpowiada, że on jest chwilowy. Może być jakieś tam dojście do punktu B, aczkolwiek wiele bym się tutaj, więcej bym się nie spodziewał, że to wybicie by nastąpiło. trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć. No to jest dla mnie taki poziom maksymalny, jeżeli chodzi o zasięg podbicia na S and P. No widzimy tutaj, to, ta reakcja na osiem osiem sześć, widać, że rynek po prostu ten poziom i cały układ wypełnił, ale tak jak mówię, to odbicie według mnie na S and P jest jedynie chwilowe. Oczywiście mogę się mylić, tak? Natomiast tak mi intuicja podpowiada. A jeżeli chodzi o DAXa, no tutaj Fibo, wydłużenie Fibonacciego i trzydzieści osiem i dwa mierzenie, no dało sobie znać, mówiliśmy o tym poziomie, reakcja nastąpiła, aczkolwiek też nie spodziewam się jakiejś mocnej reakcji, wcale to duże odbicie nie musi być. Już Wam pokazuję, gdzie ja jestem ustawiony. Tutaj te dwa mierzenia mam nadzieję, że są jasne, trzydzieści osiem i dwa całego tego ostatniego ruchu wzrostowego, czyli P O W, pomiar ostatniej fali, wydłużenie Fibonacciego, pomarańczowe mierzenie F S sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Też wiele razy to wykorzystywałem, rozgrywałem, stosowałem, jest omawiane na, omówione na YouTubie, na naszym kanale, także można sobie webinar obejrzeć na ten temat. Jeżeli te dwa poziomy się na siebie nałożą, wzmacniają dodatkowo ten sygnał, który tutaj na tej zielonej linii, czy też obszarze nastąpił. Jeżeli chodzi o zasięg odbicia, bo pewnie wszyscy się zastanawiamy, gdzie ten DAX czy S and P zawróci, no ja mam tutaj ustawiony dosyć ważny poziom na mierzeniu F S sto i ten poziom obserwuję. Jak nie dzisiaj, o myślę, że aż tak wysoko nie podejdziemy, to jutro lub w środę, tak? To są te rejony dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt maksymalnie. dwanaście tysięcy sto osiemdziesiąt maksymalnie. Jeżeli są jakieś pytania, no to śmiało proszę pytać. Za chwilkę się ustosunkuję. Dzisiaj ponad dwieście pięćdziesiąt osób na YouTubie. Bardzo się cieszę. Zobaczmy, ile na Facebooku. Też ponad pięćdziesiąt. Wow, trzysta przekroczyliśmy. Piękne dzięki. A mam nadzieję, że idziemy na pół tysiąca. To jest moje takie marzenie, żeby pół tysiąca osób oglądało nasze live'y codziennie o godzinie dwunastej. Także kto jeszcze tego nie zrobił, łapka w górę, zasubskrybować sobie nasze kanały po prostu trzeba. Fibonacci Team na Facebooku, Fibonacci Team na YouTubie. Dzisiaj godzina siedemnasta live. Pamiętajmy, w każdy poniedziałek prowadzę portfel na żywo. Dzisiaj mała niespodzianka, troszeczkę zmieniamy strategię, także o godzinie siedemnastej o wszystkim opowiem. Natomiast jutro o godzinie osiemnastej wspólny webinar z Kariną, efektywny trading plan i co ciekawe też mały bonus. No wcale nie taki mały, bo gotowca od nas dostaniecie. Gotowy trading plan, takie pięć punktów żelaznych, spisanych i dokładnie omówionych. Karina powie, jaki ma swój trading plan i ja powiem, jaki mam swój. Także jutro o godzinie osiemnastej ważne spotkanie. No i taka ciekawostka, czy też wisienka na torcie, prezentacja wyników. Także po wakacjach dużo się działo, dwa pełne miesiące za nami, bo wrzesień i październik się już zamknęły. Myślę, że warto pokazać, tak, co tam udało nam się ugrać, jakie były wyniki, jakie sukcesy, jakie porażki, to wszystko jutro zostanie omówione. Także godzina osiemnasta, serdecznie zapraszam. Wtorek, tak jak w każdy wtorek na spotkanie edukacyjne się spotykamy.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Indeksy były, waluty były, P L N-y były i złota nie było. Dobrze, że przypominacie. Złoto, srebro oczywiście, że tak. Na złocie, no mały psikus, słuchajcie, ja się na to nie zabrałem, mimo że o tym mówiłem, przygotowywaliśmy się i tak dalej, ale z dwóch powodów. Po pierwsze, rynek nie zaksięgował idealnie poziomów FIBO, no a ja już mam taką zasadę, że FIBO jest poziom, cena musi tam dojść, koniec, kropka, tak, bez myślenia życzeniowego. A po drugie, nie chciałem zostawać z pozycjami na weekend, a to by się wiązało, że musiałbym zostawić. No niestety, rynek odjechał, jeżeli przetestuję złoto ponownie, to jak najbardziej tutaj ta strefa zielona, e, szybciutko przypomnę, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, te rejony technicznie są mega ważnym wsparciem, bardzo ważny obszar popytowy. Proszę o tym pamiętać. Natomiast e, wracając jeszcze do złota, e, gdzie tutaj te, ten ruch wzrostowy może się zakończyć, bo pewnie też się zastanawiacie, no są pewne pomysły. To jest też pomysł na dzisiaj, na jutro, czyli można powiedzieć, że nawet taki bardziej realny, bardziej aktualny. E, Zaczynamy oczywiście od mierzenia FIBO, co żadnym zaskoczeniem na pewno nie jest, no bo fala FIBO, wiadomo. No i dodajemy tutaj potencjalną projekcję i pojawia nam się już gotowy setup, tak? Gotowy setup, czyli połączenie dwóch poziomów, nie byle jakich, sześćdziesiąt jeden, pamiętajmy, na złocie działa w sposób szczególny, to znaczy bardzo często rynek tam reaguje, odbija się cena. No i mamy potencjalną korektę prostą jeden do jeden. Zygzak A B równa się C D tysiąc dziewięćset trzy dziewięćset dwa, tysiąc dziewięćset dwa dziewięćset trzy. Proszę o tym pamiętać. No i tutaj wypełniamy cały setup, także fajnie to wygląda, troszkę miejsca na wzrosty mamy, a i myślę, że ten okrągły poziom tysiąc dziewięćset z haczykiem zahaczymy, także na pewno o tym pamiętamy. Silver tutaj nam przypomina Andrzej, dobrze, zobaczmy, co się dzieje na Silver. Właśnie jak macie jakieś pomysły, propozycje, życzenia, śmiało proszę pisać na czacie, po to są te spotkania, żebyśmy sobie wszystko dokładnie omówili. A ja już przechodzę do srebra. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to szeroki one to one. No, piękna korekta pędząca, równość fal jeden do jeden. No i czego brakuje? Brakuje mierzenia ostatniej fali. No i też wy-, wygląda, powiem Wam szczerze, dobrze. Wygląda dobrze, bo mamy sześćdziesiąt jeden i osiem, mamy mierzenie F S sto, mamy tutaj te poziomy dwadzieścia cztery trzydzieści, dwadzieścia cztery dwadzieścia z hakiem. No zobaczcie. Generalnie mierzenie F S sto i sześćdziesiąt jeden całego tego ruchu spadkowego, no i szeroki one to one, prawda? Równość fal wypada na poziomie FIBO. Czego chcieć więcej, prawda? Konkretne mierzenia, konkretny setup. E, słuchajcie, no dolar do złotego już był, czy nie było? Był, na pewno mówiłem, no oczywiście, że był, gotowa analiza trzy dziewięćdziesiąt, nawet kom-, pamiętam poziom, możliwa korekta spadkowa, także tutaj pamiętajmy, że ten tydzień chwilowe odreagowanie, tak, czy też chwilowe umocnienie się złotego, no jak najbardziej po takim, słuchajcie, rajdzie, najpierw pierwszym, potem drugim, no wiadomo, że jakaś mała korekta się należy, także ja tutaj, e, jeżeli o mnie chodzi, absolutnie nie panikuję, a nawet więcej będę chciał to wszystko wykorzystać, także tutaj te spadki na euro, na dolarze mogą się pojawić. Żadne zaskoczenie, tak? Jeżeli to wszystko logicznie sobie rozpiszemy, no to wiadomo, czego się możemy spodziewać.
Mm, dobra, co robimy dalej? Złoto było, silver było, Bitcoin, no Bitcoin, proszę zobaczyć. I zadaję pytanie, pytanie retoryczne, oczywiście przypadek. No nie sądzę, moi drodzy, był poziom wałkowany już z dwa tygodnie, o nim mówię, czternaście tysięcy sto sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo. E, a i mamy idealne dotknięcie. No i proszę zobaczyć, czy Fibo działa, czy nie działa. Z wyprzedzeniem, pamiętajcie, mówię przede wszystkim do osób, które są z nami pierwszy czy drugi raz. E, nasze analizy różnią się od innych tym, że ja pokazuję wszystko z wyprzedzeniem, tak? Tak zwana analiza before, after, przed i po, więc każdy sobie może ocenić skuteczność i narzędzi Fibo, i projekcji, i układów harmonicznych, i generalnie naszych narzędzi, też połączeń fal, fal Elliotta z wolumenem, geometrię fal, wolumen, to wszystko jest idealnie połączone, no i właśnie z taką precyzją w większości przypadków działa. No Bitcoin był omawiany, tak jak mówię, z dwa tygodnie temu już tutaj ten poziom pierwszy raz się pojawił, strzałka czerwona stała, także mówiłem, uważajcie, czternaście tysięcy, bo jednak się odbije, Bitcoin zareaguje. No i mamy odbicie, także tutaj żadnego zaskoczenia nie ma. I to odbicie może oczywiście być nawet w rejony dwanaście i pół tysiąca, a na początek wypełniamy overbalance trzynaście tysięcy, niecałe dwanaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Ropa W T I. No, zobaczmy, co się dzieje na ropie W T I. Zanim zaczniemy jeszcze tutaj nasz rodzimy indeks sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo, też temat e, znany, poziom może nie lubiany, ale na pewno był omawiany kilkukrotnie, wspominałem, wewnętrzne mierzenie Fibo sześćdziesiąt jeden i osiem. Reakcja może być. Mamy, mamy, także też nie ma żadnego zaskoczenia, że to odbicie po prostu nastąpiło. Ropa W T I na zakończenie. Pamiętajcie, jutro godzina osiemnasta, a dzisiaj godzina siedemnasta. Słuchajcie, coraz więcej robimy tych spotkań edukacyjnych. Dzisiaj prowadzenie portfela na żywo. Można się jeszcze zapisać, jeżeli ktoś chce uczestniczyć w live tradingu. Dzisiaj mała niespodzianka, bo taki dodatek będę pokazywał, włączał u siebie też, także coś nowego. Ale też myślę, że będzie można na tym fajnie zarobić. Także dzisiaj będę to prezentował. Jutro webinar edukacyjny, a o godzinie siedemnastej we wtorek oczywiście sztuczna inteligencja z Michałem. No jak widzicie, pierwsze dwa dni są intensywne. Trzeci dzień też będzie, bo w środę rusza grupa Fibot, ale nie w tę środę, tylko jakoś może pod koniec miesiąca, może za miesiąc. Zobaczymy, na pewno w tym roku. Dużo, dużo fajnych rzeczy się dzieje. Zaraz będę czytał wasze pytania. Dzisiaj widzę rekordowa liczba uczestników. Cieszę się, ale jeszcze najpierw ropę W T I sobie przeanalizujemy, co tutaj się dzieje na tej ropie W T I, bo leci jak kamień w wodę. Czego bronimy? No bronimy mierzenie F S sto. E, ja, no wiecie, troszkę się męczę z tym, bo mały błąd popełniłem w zeszłym tygodniu.
Ja akurat tutaj się nie, nie kryję z tymi błędami, każdy popełnia błędy. Ja na tej ropie wiszę, tak, wyprowadzam pozycję, także pewnie mi troszkę to zajmie, ale spokojnie. Tutaj widzę, że już jest wszystko pod kontrolą, trzydzieści cztery zero pięć, mierzenie F S sto jest złapane, formacja z dolnym cieniem, czyli młotek na wzrosty wypełniający tutaj punkt D formacji. Wygląda dobrze, no i sam poziom trzydzieści cztery uważam, że będzie wybroniony. To mierzenie na D jeden proszę sobie u siebie wrzucić. Dobra, jakie są pytania, jakie są wasze życzenia? Co chcecie, żebyśmy sobie omówili? Zaraz zobaczymy, co tutaj się działo dzisiaj na czacie. Względny spokój był, także bardzo się cieszę. Wujek napisał, że czekacie na sygnały. Absolutnie, wujku. Tutaj proszę nie, nie prowokować swoimi komentarzami, dlatego że ja już od lat powtarzam, że to nie są sygnały, tylko moje pomysły i scenariusze, tak? Ja pokazuję narzędzia, nie byle jakie, te, które są skuteczne. Ja ponad dziesięć lat się zajmuję Fibo, geometrią, wolumenem od ponad pięciu lat, teoria fal Elliotta. Te rzeczy są mi bardzo dobrze znane. Ja pokazuję tutaj gotowe połączenie i wykorzystanie. Absolutnie nie są to sygnały. Nigdy nie mówiłem kup tu, sprzedaj tam. I tak jak mówię, już od kilku lat pokazuję analizy przed faktem. Także każdy może sobie obiektywnie ocenić, czy one są skuteczne, czy nie, czy Fibo działa, czy nie. Także proszę tutaj też, e, proszę tutaj takiego zamętu nie wprowadzać. Dobre pytanie. Z analizą Bitcoina, jak mogą wpłynąć na to wybory? Ja myślę, że zobaczymy. Ja mam przed oczami to, co się działo cztery lata temu, bo byłem akurat w tym dniu, jak Trump wygrał, jak był wynik w dwa tysiące szesnastym, tylko że ja byłem na S and P, doskonale tę sesję pamiętam. Wtedy jeszcze tak aktywnie Bitcoinem no, nie tradowałem na pewno, bo ostro zacząłem tradować w dwa tysiące siedemnastym. Wybory były w dwa tysiące szesnastym, także w kontekście Bitcoina no nie mam doświadczenia, też nie będę czarował, że, że wiem po prostu, co się może zadziać. Będę obserwował, ale myślę, że ten poziom czterysta czternaście tysięcy, on nie został celowo jakby zaksięgowany wcześniej. Ja myślę, że wybory jakby mogą spowodować to, że tutaj chwilowe zgaszenie na, na bitku nastąpi i tak mi technicznie wychodzi, bo zobaczcie, wszystko zgodnie z założeniami. sto sześćdziesiąt jeden i osiem miało być, było. czternaście tysięcy, o którym mówiłem, okrągły poziom, był, tak? Idealnie i mamy cofkę, nie? Także tutaj uważam, że ten chwilowy zjazd na Bitcoinie, myślę, że on będzie chwilowy, no maksymalnie oczywiście może to sześćdziesiąt jeden i osiem będzie zaatakowane, także też poziom, o którym powinniśmy pamiętać. Poziom osta-, pomiar ostatniej fali, więc standardowy pomiar, nic wielkiego. Oczywiście koniec korekty tutaj może nastąpić. Także maksymalny zjazd to okolice jedenaście czterysta, jedenaście pięćset. E, takie, takie mam wnioski, jeżeli chodzi o Bitcoina w kontekście wyborów w Stanach.
Dobrze Cię słyszeć, tutaj Dropshop, pozdrowienia z U K, no również Częstochowa pozdrawia wszystkich. Co robimy dalej? Australijczyka, wow, tutaj widzę, proponujecie, że walu-, nie waluty, tylko akcje. No akcje będą do kupna, portfel akcyjny będę konstruował, ale to wiecie, może po nowym roku, a może pod koniec roku, zobaczymy, już mamy dwa miesiące tylko na to, co się dzieje w gospodarce i na giełdach w kontekście jeszcze wyborów. Myślę, że nie jest takim najlepszym czasem do tego, żeby teraz konstruować portfel na miesiące, czy też na lata, czy jakiś tam emerytalny. Ja myślę, że tutaj dużo rzeczy się gdzieś tam po drodze wydarzy, tak, bo no to, co się dzieje, każdy obserwuje sytuację, no jest nieciekawie, także to na pewno na giełdzie będzie miało takie dosyć mocne jeszcze to tąpnięcie. Ja tak uważam, że nastąpi. Nie tylko mówię tutaj o polskiej giełdzie, ale generalnie o gospodarce światowej, o indeksach również, e, przede wszystkim, tak? Nowozelandczyk, no dobra, zobaczmy, co się dzieje. N Z D U S D. N Z D U S D. A nic się nie dzieje chyba, konsolka, dlatego nie kojarzę, nie kojarzę tutaj wykresu, bo zerknąłem rano, nic nie widziałem. No nic nie, nie, nie widać, chyba że jeden do jeden, ale też z tego co pamiętam został wybity. Ja mam taką zasadę, że jeżeli mocne poziomy FIBO czy projekcje zostają zanegowane, to znaczy, że nie obserwuję tego. A tutaj widzę, że poziom F S sto został wybroniony. A ciekawe, niemożliwe, żebym to przegapił. A może? Może i tak. E, mamy dołek, mamy dołek, no zobaczcie, ładnie zaksięgowany, e, sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt trzy. No taki setup bym przegapił, trudno się mówi. <laughs> No ale jest, wsparcie jest, jak najbardziej. Mocne, mocne mierzenie jeden do jeden, czyli równość fal, układ typu one to one, prawda? Szeroki, szeroka korekta pędząca w tym miejscu zakończona, czyli punkt D tutaj jest realizowany. No wygląda dobrze, także uważam, że będzie wybroniony. Eee, Corn, e, kukurydza, no dobra, okej, zobaczmy, co tam się dzieje. Corn, e, a kończy się jakaś korekta, wow, nawet nie pamiętałem, że taki mocny rajd mieliśmy na kukurydzy. No dobra, pierwsze co się rzuca w oczy, na pewno wewnętrzne mierzenie FIBO, mierzenie od dołka do szczytu, sześćdziesiąt jeden i osiem w kontekście Z Z B, czyli tutaj na pewno ten szczyt wcześniejszy takim punktem odniesienia myślę, że może być. Na pewno ja go wezmę pod uwagę, że ten poziom trzysta siedemdziesiąt osiem pięćdziesiąt. sześćdziesiąt jeden i osiem widzę, że jest wyżej, wiadomo też. Eee, układu harmonicznego nie ma, także to też mi tak się za bardzo tu wszystko nie podoba. Zobaczmy jeszcze wolumenowe otoczenie, e, jak wygląda, czy mocna ta podaż jest, czy nie na tym spadku. Oj, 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 jest mocna, bardzo mocna.
Także tutaj nie wiem, czy nie rozpoczyna się coś większego, bo wiecie, jeżeli ta, ta fala spadkowa, szybko pokażę, byłaby na małym wolumenie, oczywiście on byłby czerwony, ale może jedna trzecia, może połowa tych słupków, a nie taki duży, bo zobaczcie, ewidentnie się wyróżnia, tak, na tle poprzednich wolumenów, chociaż tutaj ta korekta wcześniejsza też była, tak wyglądała groźnie, natomiast tutaj wygląda to no nie za ciekawie. No chyba że będzie wyhamowanie jakieś, tak, na poziomach Fibo, zobaczymy, ale w tym momencie długie pozycje dla mnie są za wczesne, tak, bo nie jest ani na poziomie Fibo, ani nie jest na tych poziomach takich głębszych, technicznych. Dobra, tyle na dzisiaj chyba, tak? Pół godzinki, no to pół godziny. Nie rozgaduję się, tak żeby nie zajmować Wam też za dużo czasu. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie. Ponad sto łapek już mamy, dzięki, ale proszę o więcej. Zawsze pamiętajcie zasubskrybować sobie nasze kanały. Dzwoneczek na YouTubie, Facebook również, warto dać lajka na naszym fanpage'u. No i godzina dwunasta, obecność obowiązkowa, codziennie od poniedziałku do piątku. Łapka w górę na zakończenie, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka. Dzisiaj godzina siedemnasta live, jutro godzina siedemnasta sztuczna inteligencja z Michałem, no a godzina osiemnasta nasz ważny webinar edukacyjny z Kariną, także intensywnie. Powodzonka.